Mam taką refleksję, bo kurczę, no pięć lat po ślubie, od sześciu lat żadnej decyzji nie podjąłem. No, zero własnego zdania, kurwa, no. Nie chcę mówić, że jestem pizdą, ale ja się czuję w moim małżeństwie troszkę jak taki średniej klasy poseł PiSu, nie, że normalnie papiery przed Bogiem i ojczyzną podpisałem, ale prezes jest kurwa tylko jeden, o. I żona mówi, rzucimy papierosy, a ja zgodnie z etykietą mojego zachowania życiowego odpowiadam, okej. <laughs> Zawsze tak odpowiadam, nawet jak nie słucham, o co prosi, i mam kurwa spokój. Czasem niespodziankę potem, bo to wiecie, się zgodzisz, nie wiesz na co. I no, mówi, rzucimy papierosy, ale to wiesz co, nie tak, że rzucimy już za pieniądze, które zaoszczędzimy na tych papierosach. Musimy się jakoś nagrodzić. Kupimy sobie coś ekstra. I ja mówię, no, <laughs> konsolę. Domyślacie się, że ona mówi, nie, ekspres do kawy. Ja mówię, konsolę. Ona ekspres, ja konsolę. I mam takie, kurwa, pierwszy raz od sześciu lat się postawiłem. To teraz nie popuszczam. Ona ekspres, ja konsolę. Ona ekspres, ja już tak się zawziąłem, mówię, eee, eee, okej. Kurwa, z przyzwyczajenia, nie? A nie minęło tam długo, po trzech miesiącach przychodzi moje kochanie, mówi, trzy miesiące, trzy tysiące. Tyle byśmy przepalili hajsu, jakbyśmy przez ten czas palili papierosy takie z banderolą, nie? Mówię, no. Idę do sklepu. Poszła, wraca, stawia ekspres na blacie. Nie jestem ekspertem, ale łaziłem trochę po znajomych yy, w Łasku. Możliwe, że jestem pierwszym posiadaczem takiego urządzenia w mieście. Ale zwiedzam świat. Jeżdżę, występuję, byłem w paru miejscach. Wiecie, tu się bywa, tam się bywa. Byłem na przykład, no to się tak pochwalę, byłem na Lotosie. Na Orlenie byłem, kurwa, widzieliście te ekspresy? Takie porządne sprzęty. Ona trzy tysiące wyjechała, takie gówno małe kupiła. Ja mówię, o trzy tysiące masz ekspres. Ja mówię, kurde, trzy tysiące za takie coś, a ja lubię tylko czarną sypaną. I żona już tam, potrójna pianka, latte macchiato, kurwa, ja się przyglądam temu ekspresowi, tam nie ma funkcji sypana, nie? No to ona wychodzi na balkon, ptaszki śpiewają, jest zajebiście romantycznie, ja obok, wczuty w klimat, z sypaną. Stoję, uśmiecham się do niej, ona patrzy mi głęboko w oczy, wiatr lekko smaga jej lico. Ja patrzę również w jej oczy, jak w zwierciadło jej duszy. Romantyzm rozsadza tą chwilę. Romantyzm rozsadza tą chwilę. Serio. Ona patrzy mi głęboko w oczy i mówi, kochanie, chuj nie kawa bez papierosa.